Jeśli myślisz, że dodruk pieniądza polega na tym, że rząd odpala drukarkę i rozdaje gotówkę, to za chwilę zobaczysz, dlaczego to jest złe wyobrażenie. W tym filmie pokażę Ci, kto naprawdę tworzy większość pieniędzy, dlaczego kredyt działa jak magiczna wytwórnia pieniędzy i czemu czasem ceny w sklepach rosną wolniej niż ceny mieszkań i akcji. A na końcu dostaniesz trzy praktyczne wnioski, co robić ze swoimi finansami, kiedy pieniądza w systemie przybywa. Krótka historia, która wytłumaczy Ci wszystko. Wyobraź sobie taką sytuację. Idziesz do kina, w kasie jest napis bilety 40 zł. Wchodzisz, siadasz, a po 10 minutach ktoś ogłasza, od teraz bilety kosztują 55 zł. Absurd, prawda? A teraz przenieś to na gospodarkę. Dodruk działa podobnie, tylko nie dzieje się w kasie kina, ale w systemie bankowym. I nie zawsze podnosi ceny od razu i wszędzie. Czasem najpierw drożeją mieszkania, akcje, złoto, a dopiero potem bułki i twój fryzjer. A teraz najważniejsze. W obiegu są różne rodzaje pieniądza. Jak to zrozumiesz, to nagle temat dodruku przestanie być dla ciebie taki magiczny. Są trzy pieniądze i to robi różnicę. W uproszczeniu mamy trzy takie warstwy. Po pierwsze to gotówka. Banknoty, monety to jest ten pieniądz, który czujesz w ręce. Po drugie, pieniądz bankowy, czyli środki na twoim koncie. I tu uwaga, to nie jest gotówka w skarbcu przypisana do ciebie. To jest zapis w systemie banku i właśnie ta warstwa stanowi w praktyce większość pieniędzy, którymi płacimy na co dzień. Ich tak naprawdę nie ma. No i po trzecie, rezerwy banku centralnego. To pieniądz taki międzybankowy. Ty ich nie masz na swoim koncie i zwykle ich nie widzisz, ale banki nimi się rozliczają, rozliczają nimi przelewy między sobą. I teraz najważniejszy fakt, który wiele osób szokuje. Większość pieniędzy w gospodarce nie powstaje w drukarni, tylko w momencie udzielania kredytu. Co to za magia kredytu, czyli jak bank tworzy te pieniądze? Załóżmy, że bierzesz kredyt hipoteczny na 500 tysięcy. Jak większość ludzi myślisz, bank pożycza mi te pieniądze od kogoś innego. Tylko że w nowoczesnym systemie bankowym zazwyczaj wygląda to trochę inaczej. Bank, udzielając kredytu, tworzy nowy depozyt, czyli nowe pieniądze na twoim koncie. To działa jak księgowanie dwóch wpisów naraz. Bank zapisuje, że jesteś mu winien 500 tysięcy. To aktywo banku, czyli twoje zobowiązanie. I jednocześnie zapisuje, że masz 500 tysięcy na koncie. To zobowiązanie banku wobec ciebie.
I w tym momencie w gospodarce pojawia się nowy pieniądz bankowy. Nie dlatego, że ktoś wcześniej odłożył te 500 tysięcy do skarbonki, tylko dlatego, że bank uznał, hej, masz zdolność, ryzyko jest akceptowalne. Kiedy ty potem spłacasz kredyt, ta główna kwota stopniowo znika z systemu, bo depozyt jest kasowany, a odsetki zostają w banku jako przychód. Dlatego mówi się, że gospodarka jest w pewnym sensie napędzana kredytem. Gdy w gospodarce kredytu przybywa szybko, pieniędzy w obiegu robi się więcej. Gdy kredyt hamuje, robi się ciasno, a gospodarka trochę spowalnia. To czemu banki nie tworzą pieniędzy w nieskończoność? No dobra, to brzmi jak taka supermoc, więc dlaczego bank nie rozdaje kredytów każdemu na lewo i prawo? Bo banki mają też swoje ograniczenia i te ograniczenia są dużo bardziej przyziemne niż brak gotówki w skarbcu. Po pierwsze, ryzyko niespłacenia. Jeśli udzielą złych kredytów, to realnie tracą i mogą nawet upaść. Po drugie, kapitał i regulacje. Bank musi utrzymywać odpowiednie bufory kapitałowe. To jest taki airbag na wypadek strat. No i po trzecie, płynność. Gdy ty przelewasz pieniądze do kogoś, kto ma konto w innym banku, twój bank musi rozliczyć to rezerwami w banku centralnym. Jeśli bank ma z tym problem, pożycza na rynku międzybankowym albo w stresie korzysta z narzędzi banku centralnego. Czyli bank nie jest wszechmocny, ale fakt pozostaje faktem. Kredyt jest maszynką do tworzenia pieniądza bankowego. A gdzie w tym wszystkim jest ten bank centralny i dodruk? Bank centralny ma inną rolę niż bank komercyjny. On nie udziela ci kredytu na mieszkanie. On steruje warunkami w całym systemie. Stopami procentowymi, płynnością, rezerwami. I teraz ważne, gdy słyszysz dodruk, bardzo często chodzi o coś w rodzaju działań, które po 2008 i po 2020 roku stały się głośne. Bank centralny kupuje aktywa, najczęściej obligacje, i w zamian tworzy rezerwy. To nie jest dosłownie ciężarówka z banknotami. To są tylko zapisy elektroniczne w systemie banku centralnego. Po co to się robi? Najczęściej po to, żeby uspokoić rynki, obniżyć koszt finansowania, zapewnić płynność bankom, no i odmrozić akcję kredytową, gdy system się zacina. To jest jak sytuacja z wodą w instalacji. Gdy rury są zapowietrzone, to możesz mieć wodę w wodociągach, w kranie nic nie leci. Bank centralny w kryzysie próbuje sprawić, żeby znowu leciało. Niestety jest tego skutek uboczny. Dodruk często kończy się wysoką inflacją, ale nie zawsze od razu. Teraz takie najczęstsze pytanie. Skoro powstaje więcej pieniędzy, to czemu wszystko nie drożeje natychmiast?
Bo liczy się nie tylko, ile pieniędzy istnieje, ale też gdzie trafiają i jak szybko krążą w obiegu. Jeśli nowe pieniądze trafiają głównie na rynki finansowe, to najpierw rosną ceny aktywów, czyli akcji, obligacji i tak dalej, nieruchomości. I dopiero później, jeśli popyt przeleje się do realnej gospodarki, rosną ceny towarów i usług. Dlatego ludzie mają poczucie, inflacja jest niska, ale mieszkania odjechały. I to nie jest sprzeczność. To jest efekt tego, gdzie pieniądz wylądował jako pierwszy w naszej gospodarce. Co to znaczy dla ciebie? Trzy takie praktyczne wnioski. To jest trzymaj dłużej gotówkę przez lata, to jest ukryta strata. Nie dlatego, że gotówka jest zła, tylko dlatego, że w świecie, gdzie pieniądza zwykle przybywa, siła nabywcza gotówki ma tendencję do spadania. Gotówka jest świetna jako poduszka bezpieczeństwa, ale jako strategia na twój majątek, no to najczęściej przegra. Wniosek drugi to kredyt to miecz obosieczny. Szczególnie w świecie rosnących stóp procentowych. Gdy pieniądz był tani, kredyt był jak turbobooster. Gdy bank centralny podnosi ci stopy procentowe, kredyt robi się naprawdę drogi i nagle ta sama rata zaczyna już bardzo ciążyć. Dlatego twoja odporność finansowa to nie tylko to, czy masz oszczędności, ale też czy twój dług cię nie dusi. I wniosek trzeci. Najlepszą ochroną jest systematyczność i sensowna dywersyfikacja. Nie musisz zgadywać, co robi bank centralny za pół roku. Masz większą kontrolę nad tym, czy inwestujesz regularnie, czy masz rozłożone ryzyko i czy twój portfel ma szansę rosnąć szybciej niż inflacja w długim terminie. No i czy znasz cykle rynkowe i dłużne. Teraz wróćmy jeszcze do tego kina. Jeśli ktoś w trakcie seansu podnosi ceny biletów, a ty nie rozumiesz dlaczego, czujesz się oszukany. Ale gdy zrozumiesz mechanizm, przestajesz się tylko denerwować, a zaczynasz działać. Kupujesz wcześniej, wybierasz inny seans, szukasz karnetu, dostosowujesz swoją strategię. I pieniędzmi jest podobnie. Dodruk to nie jest teoria spiskowa ani magiczna drukarka. To zestaw prostych mechanizmów ekonomicznych. Kredyt, polityka banku centralnego, płynność i zaufanie. A skutki są bardzo realne. Inflacja, wyceny aktywów, raty kredytów, twoja siła nabywcza. A jeśli ten film pomógł ci w końcu poukładać temat dodruku i inflacji w głowie, to zostaw suba, bo na tym kanale robimy finanse bez ściemy, prosto i konkretnie.